Prezentację to otworzy tutaj mój kolega.
Tak, proszę Państwa, e, chcielibyśmy e, gorąco tutaj powitać, ponieważ e, tak jak e, było to zapowiadane, jest to e, prezentacja z udziałem gości specjalnych. Jest tutaj z nami e, pani Wanda Rychlińska, która dwadzieścia sześć lat, tak, była kierownikiem kina, także wielka, wielkie brawa.
Tak jest, Teresa.
trzydzieści lat pracy w kinie. I jest...
Puszczała mnie do kina bez biletu.
O, proszę. Takie rzeczy dzisiaj wypłyną.
Tak, i pan Janek też.
E, Właśnie to ym, żona szanownego pana Jana, który również był kinooperatorem. E, no i witamy pana Tadeusza Ostrowskiego, który również był związany z kinem w Trzcińsku. Gorące brawa. Także mamy nadzieję, że ewentualnie braki dzisiaj zostaną uzupełnione. I zaczynamy, proszę Państwa.
Kto z Państwa jeszcze nie ma biletu do kina?
Pamiątkowe bilety zostały dzisiaj rozdane przy wejściu. Kto nie ma jeszcze, można się zaopatrzyć.
Ceny złoty pięć i dwa dziesięć, bo takie były ceny.
Tak, to prawda.
Dwa złote poranek.
To są zrekonstruowane bilety, które...
Normalny i uwagowy.
Z drugiej strony powinna być jeszcze pieczątka, pewnie Państwo pamiętają, z rzędem i z krzesłem e, oraz z pieczątką i wydarzeniem.
A jak ktoś by nie wiedział, krzesło wygląda, to piętro niżej.
Tak, krzesła są i właśnie tutaj może jeszcze to jest dobry moment, żeby podziękować tutaj e, szczególnie pani e, Wandzie za to, że udostępniła tutaj e, pamiątki e, z kina, ponieważ właśnie te tablice, które się tam, tam znajdują, ten fartuch, to e, dzięki właśnie tutaj życzliwości e, zostały udostępnione na dzisiejszą wystawę, także e, no, mamy nadzieję, że wystawa ta przypomni Państwu te e, chwile, które spędzali Państwo w kinie dwudziestego drugiego lipca. Kino od początku jego istnienia było popularną rozrywką i sposobem spędzenia wolnego czasu. Wraz z przejęciem naszego miasta przez nową społeczność służyło ono jej od połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tę zlikwidowaną i niemal zapomnianą już dzisiaj instytucję w naszym mieście wspomina głównie pokolenie, które przeżyło filmową inicjację w pierwszych powojennych miesiącach i następnych czterdziestu siedmiu latach. Dla wielu miłośników sztuki filmowej każda projekcja była wówczas jedyną szansą natychmiastowego zaspokojenia głodu kina i oderwania się choć na jakiś czas od powojennej rzeczywistości. Chcąc prześledzić historię kina w Trzcińsku-Zdroju, cofnijmy się w czasie i prześledźmy zachowane relacje, dokumenty i fotografie.
Dziś po trzcińskim kinie zostały tylko wspomnienia. Zachowane w pamięci obrazy to kolejki do kasy, stłoczeni ludzie w poczekalni, wejście na widownię, stopniowe zaciemnianie oświetlenia, stłumiony warkot projektora i wreszcie obraz z dźwiękiem polskiej kroniki filmowej, którą zawsze rozpoczynał seans filmowy w naszym niewielkim kinie. Chwile te już nie wrócą, stały się przeszłością. Zacznijmy naszą historię od początku, czyli od momentu zakończenia drugiej wojny światowej. Dzięki wspomnieniom pierwszych repatriantów i osadników, którzy przybyli do miasteczka zaraz po jego wyzwoleniu, możemy prześledzić historię kina w miasteczku. Jedną z osób, który, które przybyły do Trzcińska-Zdroju już latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, była pani Leonarda Ostrowska. Jej wspomnienia przybliżają nam historię pierwszych seansów filmowych w wyzwolonym mieście. trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, po długiej podróży z Prusów Wschodnich, przywieziono nas transportem kolejowym z Gotkowa do Trzcińska-Zdroju. W miarę przybywania następnych repatriantów miasteczko zaczęło budzić się ze snu. Na ulicy drugiego lutego niemal wszystkie domy były zajęte przez wojsko radzieckie, które rzadko widziane było na ulicach. W mieście mieszkało jeszcze sporo Niemców, ale również ci, którzy podczas wojny przymusowo pracowali w majątkach u niemieckich chłopów, a po wyzwoleniu postanowili tu się osiedlić, byli to przeważnie Polacy. Większość z nas była ze wschodu, więc rozmowa z rosyjskimi żołnierzami sprawiała nam przyjemność. Oni byli naprawdę bardzo uprzejmi. W budynku szkoły, w auli, mieli własny projektor i wyświetlali nam filmy rosyjskie, przeważnie muzyczno-rozrywkowe. Moja mama zabierała nas na seanse filmowe, jak tylko żołnierze zapowiedzieli, że będą wyświetlać film. Sala nie była wypełniona po brzegi, ale w miarę upływu tygodni widzów przybywało. W auli nie było, w auli nie było krzeseł. Siedzieliśmy na drewnianych ławkach, ekran z białego prześcieradła zawieszony był na ścianie. Rozrywka ta trwała niemal do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Wtedy to wszystkich żołnierzy przeniesiono do Chojny. Po kilku miesiącach, po kilkumiesięcznej przerwie do miasteczka zawitało kino objazdowe. Na początku odwiedziny kina były nieregularne, a filmy były wyświetlane w Domu Ludowym. W większości kino wyświetlało filmy rosyjskie, niedubbingowane. Niemal dziewięćdziesiąt procent przesiedleńców osiadłych w Trzcińsku-Zdroju pochodziło ze wschodu, z Białorusi, Ukrainy, Rosji, dalekiej Syberii i każdy z nich znał język rosyjski, ukraiński. Wielu nie znało ani słowa po polsku, więc doskonale rozumieli filmy w wersji rosyjskiej. W sali Domu Ludowego podczas wyświetlania filmu zawsze panował tłok, nie wszystkom, nie wszystkim udało się zająć miejsce na krzesłach i ławach, więc często siedzieli na podłodze.
Pamiętam, że do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku nigdy nie opuściłam ani jednego seansu. Po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku mój tata pracował w gospodarce komunalnej i wówczas reperował podłogę w budynku przyszłego kina przy ulicy Krótkiej. Po jego otwarciu wyświetlano przeważnie filmy rosyjskie z drugiej wojny światowej, czasami jakiś przedwojenny archiwalny film polski, a także coraz częściej nowości polskiej powojennej kinematografii. Często zdarzało się, że taśma filmowa urywała się, ale wszyscy czekali cierpliwie, aż operator pols-, poskleja zerwany film. Jak były jakieś ciekawe filmy, to wyświetlano je kilka razy. Wtedy w kinie panował tłok. Dużo ludzi stało albo siedziało pod ścianą, na dostawianych ławkach, w poczekalni lub krzesłach przyniesionych z domu. To była jedyna rozrywka w tych powojennych czasach w miasteczku i dziś przypominam sobie, jakby to było wczoraj. To były fragmenty wspomnień. I jak wspomina pani Leonarda, od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku miasteczko zaczęło odwiedzać kino objazdowe, lecz jego wizyty nie były regularne i bardzo rzadkie. Zdenerwowani tą sytuacją mieszkańcy napisali list do kuriera szczecińskiego, aby zajął się tą sprawą. dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Kurierze ukazał się artykuł zatytułowany Trzcińsko-Zdrój woła o kino. Oto jego treść. Dziwne to i niewesołe, a jednak prawdziwe, że miasta naszego nie odwiedzi-, nie odwiedziła od więcej niż pół roku nie tylko żadna trupa artystyczna, ale nawet i kino objazdowe. Jest zrozumiałym, że zrzeszenia takie wybierają miasta więcej kasowe, a pomijają miasta mniejsze i o kasowości wątpliwej. Gdy jednak się weźmie pod uwagę, że i takie prowincjonalne miasta też mają swoje potrzeby duchowe, które należy uwzględnić i zaspokoić. Zespół artystyczny, który by tu zawitał od czasu do czasu, na pewno też by zrobił karierę, która pokryłaby koszty związane z takim przyjazdem. Nie od rzeczy będzie też, kiedy mowa o kulturalnych rozrywkach, yy, przyniesie zarządowi kin Okręgu Szczecińskiego, że koniecznym byłoby w planie kino, y, lokacji Pomorza Zachodniego uwzględnić i Trzcińsko-Zdrój, tym bardziej teraz, w związku ze zbliżającym się sezonem kuracyjnym w tutejszym Zdroju. Było to bardzo wskazane, by od czasu uruchomienia tutaj stałego kina częściej zaglądała objazdowa grupa projekcyjna ze Szczecina, wyświetlając fabularne, długometrażowe filmy. Dzieje się jednak, że grupa ta zapomina, którędy jedzie się do Trzcińska Zdroju. A szkoda. Nie chcemy być całkowicie odcięci od świata i jego zdobyczy, lecz chcemy korzystać z nich właśnie i choć trochę mieć uprzyjemnione, prowincjonalne życie.
Wniosek redakcji. Mamy nadzieję, że nie tylko Okręgowy Zarząd Kin weźmie pod uwagę ten list, ale również i nasze sfery teatralne zainteresują się potrzebami kulturalnymi prowincji. Takich Trzcińsko-Zdrojów jest więcej. Obsługa ich może się opłacić. Po takiej prasowej reprymendzie nasze miasteczko zaczęło regularnie odwiedzać kino objazdowe należące do Okręgowego Zarządu Kin w Szczecinie. Ze wspomnień mieszkańca miasteczka, który kilka lat temu udzielił obszernego wywiadu, płyną dalsze informa- informacje o losach trzcińskiego kina. Mieszkańcem tym jest Tadeusz Ostrowski, który swoją pierwszą zawodową pracę rozpoczął w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Okręgowym Zarządzie Kin w Szczecinie, gdzie został zatrudniony na stanowisku operatora kina objazdowego. Pracował w sekcji numer osiem, która obejmowała swoim działaniem teren gminy Trzcińsko-Zdrój. Pan Tadeusz wspomina. Bardzo często przyjeżdżaliśmy wyświetlać filmy do samego miasteczka Trzcińska-Zdroju, którym frekwencja podczas projekcji dopisywała. Filmy wyświetlaliśmy w sali widowiskowej Domu Ludowego przy ulicy Młyńskiej. Sala była obszerna, posiadała scenę i balkon. Podczas jednej z wizyt w Okręgowym Zarządzie Kin w Szczecinie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym zwrócili się do mnie ludzie z dyrekcji z zapytaniem, czy w Trzcińsku-Zdroju byłyby warunki do założenia kina stałego. Odpowiedziałem, że owszem, owszem, rozeznam się w sytuacji. W mieście znałem już kilku ludzi, którzy interesowali się techniką wyświetlania filmów i chęcią założenia kina stałego. Ludźmi tymi okazali się Jan Ostanówka i młodszy od niego Jan Rychliński. Pan Ostanówka przed wojną wraz ze swoją żoną pracowali w cyrku. On był stolarzem, ale także odpowiadał za rozkładanie i składanie namiotu, a ona była bileterką. Dzięki tej pracy mieli więc upodobania do organizowania imprez kulturalnych. W Trzcińsku-Zdroju państwo Ostanówkowie zamieszkali przy ulicy Krótkiej. Naprzeciwko ich domu, dziś już nieistniejącego, znajdował się opuszczony, opuszczony budynek, który stał u zbiegu ulic Krótkiej i Sienkiewicza. Wewnątrz znajdowała się duża sala. Ściany sali były pokryte rodzajowymi malowidłami. Na widowni na pochylonej w kierunku sceny podłodze były ustawione rzędy drewnianych krzeseł. Przed wojną mieściła się w nim sala widowiskowa i kino. Tuż po wojnie odbywały się tu imprezy kulturalne, zebrania i wiece związane z uroczystościami państwowymi, a pod koniec lat czterdziestych budynek opuszczono. Jego wnętrze zostało splądrowane i częściowo zniszczone. Pod koniec roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego dzięki inicjatywie pana Ostanówki i jego żony zaczęły się prace przy adaptacji budynku na kino stałe. W porozumieniu z Miejską Radą Narodową w Trzcińsku-Zdroju zaczęto remontować zniszczony budynek.
Bardzo dużo pracy włożyli w remont i adaptację budynku panowie Jan Ostanówka i jego sąsiad Leon Scherer. Pan Tadeusz Ostrowski jako zawodowy kinooperator i łącznik z Okręgowym Zarządem Kin w Szczecinie służył im wieloma radami, dzieląc się swoją wiedzą nabytą podczas pracy w kinie objazdowym. Wnętrze przyszłego kina zostało wytynkowane i pomalowane. Postawiono kilka pieców kaflowych, w tym dwa w sali widowiskowej, w której naprawiono podłogę i wyremontowano podnoszone drewniane krzesła.
Poranek.
Została zamontowana nowa instalacja elektryczna, wydzielono pomieszczenie na kabinę operatorską, kasę, toaletę i poczekalnię. W przeciągu kilku miesięcy budynek został wyremontowany i przystąpiono, przystąpiono do pierwszych projekcji. Pierwsze seanse były wyświetlane przez pana Tadeusza Ostrowskiego z aparatury ustawionej na środku sali. Był to aparat wąskotaśmowy A P jedenaście polskiej produkcji. Kabina operatorska nie była jeszcze gotowa, jej adaptację ukończono w kilka miesięcy później. Oficjalne, oficjalne otwarcie kina nastąpiło dnia dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Dziś znamy niewiele szczegółów z okresu uroczystego przecięcia wstęgi. Kino nazwano drugiego, drugie, dwu, przepraszam, dwudziestego drugiego lipca z racji ówczesnego święta państwowego, które przypadało właśnie na ten dzień. Do kina wchodziło się, e, głównym wejściem od strony ulicy Krótkiej, a wychodziło dwoma wyjściami od strony ulicy Sienkiewicza. Po obu stronach głównego wejścia zawieszono gabloty reklamujące repertuar kina.
Tak jest.
Ozdobny frontowy portal budynku, który znajdował się nad głównym wejściem, wkomponowano duży szyld z napisem nazwy kina. Brzegi szyldu wyposażono w rzędy żarówek, które po zapadnięciu zmroku oświetlały nie tylko nazwę kina, lecz także front budynku i część ulicy Krótkiej. Z blaszanego głośnika w kształcie wiadra zamontowanego na szczycie portalu wydobywały się dźwięki melodii, a wejście do budynku przyozdobiono biało-czerwonymi flagami.
Pseudo.
W kabinie projekcyjnej ustawiono projektor trzydziestopieńciomilimetrowy K dwadzieścia pięć produkcji radzieckiej. Był to używany projektor frontowy z lampą żarową, która s-, który służył podczas wojny do pokazu filmów na tyłach frontu. Sala kinowa posiadała dwieście dziesięć miejsc siedzących w czternastu rzędach wypełnionych drewnianymi krzesłami z podnoszonymi siedzeniami. Ekran był odsłaniany i zasłaniany z kabiny operatorskiej przez ręcznie sterowaną kotarę. Na bocznych ścianach widowni zawieszono plafony, których światło w miarę potrzeby stopniowo się zaciemniało lub rozjaśniało. Sala była podzielona na pierwsze i drugie miejsca. Bilety oczywiście w strefie pierwszych miejsc były droższe, natomiast te bliżej ekranu tańsze. Bilet na seans dla dzieci kosztował dwa złote, Na film, e, dla dorosłych płacono cztery złote, a za najnowsze produkcje sześć złotych od osoby. Tak przedstawiał się cennik w latach sześćdziesiątych. Pierwszym kierownikiem kina stałego w Trzcińsku-Zdroju została pani Bronisława Ostanówka. Operatorem był Tadeusz Ostrowski, a jego uczniem i pomocnikiem Jan Rychliński. Po odejściu Tadeusza Ostrowskiego z pracy w kinie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim jego miejsce zajął Jan Rychliński, który tę funkcję pełnił aż do likwidacji kina. Po śmierci pani Ostanówkowej funkcję kierownika kina na krótko objął jej mąż. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym kierownikiem zostaje pani Teresa Rychlińska, żona Jana Rychlińskiego. Stanowisko to sprawowała nieprzerwanie przez dwadzieścia sześć lat, aż do likwidacji kina stałego w Trzcińsku-Zdroju w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. W trzcińskim kinie przez okres jego działalności zatrudnionych było wielu mieszkańców miasteczka. Kinooperatorzy Tadeusz Ostrowski tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy, Jan Rychliński tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, pomocnicy kinooperatorów Ryszard Wierzbiński i Piotr Płotkowski lata sześćdziesiąte, Józef Kostyński lata sześćdziesiąte, Franciszek Medyk lata sześćdziesiąte, Józef Burdek lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte, Ryszard Pędziwilk lata osiemdziesiąte. Bileterami kina byli Stefan Zalewski, Tadeusz Ulanicki w latach sześćdziesiątych i Teresa Szkuciak w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Kino w Trzcińsku-Zdroju w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych czynne było cały tydzień w dni powszednie, wyświetlano po jednym seansie, a w niedzielę i święta po dwa, a czasem więcej. Kopie filmowe dostarczano do miasteczka koleją. Pomocnik kinooperatora miał za zadanie odbierać je ze stacji P K P. Repertuar, plakaty i fotosy przychodziły z miesięcznym wyprzedzeniem pocztą. Przed każdym filmem była wyświetlana obowiązkowo polska kronika filmowa. Po niej dodatek przeważnie produkcji radzieckiej, przedstawiający najczęściej życie i pracę w kołchozie. Po dodatku
Pociąg i brzozę. Jechał pociąg i brzoza rosła.
Po dodatku następowała projekcja zapowiadanego filmu.
Koniec.
Z polskich filmów, jakie wyświetlano w latach pięćdziesiątych w trzcińskim kinie, możemy wymienić między innymi Zakazane piosenki z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego w reżyserii Romana Buczkowskiego, Czarci chleb z roku tysiąc, y, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego w reżyserii Tadeusza Kańskiego, Dom na Pustkowiu z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego w reżyserii Jana Rybkowskiego. Z filmów zagranicznych wiodły prym filmy produkcji radzieckiej. Były to w większości obrazy przedstawiające zwycięstwo Armii Czerwonej nad faszyzmem. Jednym z takich filmów był obraz pod tytułem Bitwa o Berlin. Dużą popularnością cieszyły się filmy amerykańskie. Były to przeważnie westerny Rio Bravo z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, Siedmiu Wspaniałych z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego i inne.
Węgiersko-rumuńskie widzę tu.
Sala kinowa była również wypożyczana na różnego rodzaju zebrania organizacji społeczno-politycznych i religijnych istniejących w mieście. G S, P Z P R, Świadkowie Jehowy. To właśnie tam odbywały się różnego rodzaju spotkania, odczyty i występy artystyczne. Na ogół po zebraniu uczestnikom wyświetlano film w celu uatrakcyjnienia spotkania. Dodatkowo organizowano często projekcje specjalne dla szkół, które zamawiały dla siebie interesujące je filmy. Na przykład w latach sześćdziesiątych Zemsta w reżyserii Antoniego Bohuciewicza z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego albo Krzyżacy Aleksandra Forda z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. Dzieci miały swój seans w każdą niedzielę o godzinie piętnastej, który później przeniesiono na godzinę jedenastą. Wyświetlano w nim przeważnie animowane bajki i fabularne filmy dla dzieci. Tajemnica Dzikiego Szybu z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego w reżyserii Wadima Berestowskiego lub Bitwa o Kozi Dwór z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku tego samego reżysera i wielu innych. W latach sześćdziesiątych do każdego filmu przypisywano grupę wiekową. Wyświetlano filmy od lat szesnastu i osiemnastu. Przepis ten przeszkadzał bardzo młodzieży szkolnej, która nie osiągnęła jeszcze pełnoletności, a chciała zobaczyć koniecznie, co wyświetlają dla dorosłych. Mniejszy problem stwarzali ówcześni bileterzy, którzy czasem przymykali oko na niepełnoletność młodzieży szkolnej i wpuszczali małolatów na takie seanse. Jednak prawdziwą zmorą były tak zwane trójki klasowe. Nauczyciel plus dwóch rodziców, którzy pieszo, ciągnąc, ciągnąc za sobą drewniany wózek na czterech kołach, załadowany aparaturą projekcyjną, pudłami z kopiami filmowymi i do tego ekranem z płóciennej płachty. Na takie eskapady chodziliśmy przeważnie w składzie. Pani Ostanówkowa, Józef, e, Józek Antkowiak, Jasiu Rychliński i ja. Do domu wracało się w nocy po godzinie dwunastej. Wypady takie organizowaliśmy, by uzupełnić kasę trzcińskiego kina, które miało z góry przydzielony plan sprzedaży biletów. Głowiła się więc pani Ostanówkowa, kiedy frekwencja na seansach nie dopisywała, a kasa była pusta. Oszukiwała wówczas dyrekcję, oddając jej pieniądze ze swoich prywatnych oszczędności, a swój niedomiar odzyskiwała z następnych seansów. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym nastąpiła krótka przerwa w działalności kina dwudziestego drugiego lipca. Rozpoczął się bowiem jego kapitalny remont. Przyniósł on kinu wielu ule-, wiele ulepszeń i udogodnień, lecz zdaniem wielu mieszkańców zeszpecił front budynku kina. Pierwotny posiadał nad wejściem półkolisty portal, który zdobił jego szczyt. Niestety rozebrano go, stawiając na jego miejscu płaską szczytową ścianę w kształcie trójkąta. Szkoda, że nikt nie stanął w obronie budowli, stanowiącej nie tylko wartość sentymentalną, ale i historyczną.
Wewnątrz zmieniono całkowicie układ pomieszczeń, kasa i poczekalnia, powiększono kabinę operatorską, przystosowując jej wnętrze do nowej aparatury projekcyjnej i osprzętu pomocniczego. W zachodniej elewacji budynku na nowo przebudowano pomieszczenia na toalety i magazynki gospodarcze. Salę widowiskową wydłużono kosztem ówczesnej sceny, pochylono w większym stopniu podłogę w stronę ekranu, a cały budynek otrzymał centralne ogrzewanie wraz z kotłownią, którą dobudowano od południowej strony budynku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku zakończono remont. Sala kinowa została wyposażona w dwieście dziesięć miejsc. Niestety nie były tu znów podnoszone drewniane krzesła, prawdopodobnie zmodernizowanego w tym czasie kina w Chojnie. Zamontowano nowy ekran, który był przysłaniany purpurową kurtyną. Nagłośnienie kina stanowiły cztery kolumny dwudziestowatowe, wysoko- i niskotonowe, z których dwie umieszczane były za ekranem, a dwie po jego bokach. Kabinę operatorską wyposażono w nowoczesne aparaty projekcyjne A P sześćset dwadzieścia jeden. Przed budynkiem, po obydwu stronach schodów, wybudowano niskie murki, na których zamontowano ławeczki i gabloty na fotosy, repertuar i plakaty. Wtedy kino przeżywało swoją drugą młodość. Widownia zapełniała się do ostatniego miejsca, a czasami organizowano dodatkowe seanse. Największym zainteresowaniem cieszyły się amerykańskie filmy grozy i japońskie produkcje o tamtejszych potworach. Pod koniec lat osiemdziesiątych do kina w Trzcińsku-Zdroju zaczęło przychodzić coraz mniej widzów. W sali siedziało po kilkanaście lub kilka osób. Niektóre dni odwoływano seanse, ponieważ nikt nie przychodził. Sytuację tę powodowała nadchodząca w lawinowym tempie era odtwarzaczy wideo, które stawały się coraz częstszym wyposażeniem każdego gospodarstwa domowego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku z powodu małej frekwencji kino dwudziestego drugiego lipca zostaje zamknięte. Wojewódzki Zarząd Kin w Szczecinie demontuje i wywozi cały sprzęt oraz wyposażenie, natomiast akta osobowe pracowników zostają przeniesione do centrali w Poznaniu. Budynek po kinie przez jakiś czas stoi pusty. Następnie zostaje utworzony w nim bar piwny, a później sklep spożywczy. Do dziś funkcjon-, funkcjonuje w nim sklep spożywczy i tylko starsi mieszkańcy, którzy przychodzą tu robić zakupy, wspominają o istnieniu w tym miejscu kina. Prezentacja powstała dzięki wspomnieniom Leonardy Ostrowskiej, Tadeusza Ostrowskiego, Teresy i Jana Rychlińskich, Piotra Szukalskiego, Mieczysława Sosialuka, Ryszarda Wierzbińskiego i autora pana Grzegorza Zwolińskiego, który przygotował dzisiejszy referat. Dziękujemy za uwagę.